Na pięć minut przed koncertem Natalia Przybysz w magazynie Kultura. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Zaczynasz się od miłości, ale zaczniemy od innej piosenki Kory, bo myślę, że zaczęło się tak naprawdę od krakowskiego Splinu. To też mój ukochany kawałek. To ten kawałek pierwszy znalazł się na Twojej płycie, mhm. na jednej z Twoich płyt.
Tak.
Wtedy Kamil Sipowicz powiedział, jest okej, masz teksty, zrób coś z nimi.
Tak, powiedział jeszcze przy okazji. No i dlaczego znowu krakowski spleen? Wszystkie dziewczyny chcą śpiewać krakowski spleen, a jest tyle innych fajnych kawałków. Dla mnie krakowski spleen jest obłędem, bo przyszedł do mnie na macie do jogi i jakoś dla mnie on jest taki metafizyczny i o energii, o transformacji. Natomiast y, rzeczywiście złożył mi tę propozycję i ja byłam trochę przerażona i w ogóle nie potraktowałam tego na poważnie. To znaczy wiedziałam, że po prostu tego nie zrobię, bo to jest za poważna sprawa.
No tak, to jest poważna sprawa, ale później była, bo tak naprawdę zaczynał się od miłości, to taka parafraza do te książki, tytułu książki Miłość zaczyna się od miłości, z tekstami nieśpiewanymi przez e, właśnie Korę. E, I tak naprawdę ta książka to było coś, co było z tobą bardzo długo i te teksty, które zaczynały cię przekonywać do tego pomysłu. Trochę Kamil Sipowicz, a trochę teksty Kory.
Tak, rzeczywiście mój menadżer wtedy kupił mi tą książkę i jak ją miałam fizycznie, to zaczęła mnie trochę ośmielać do siebie. Ale tam oczywiście też jest dużo y, śpiewanych y, piosenek y, Kory. Także to była też y, zagadkowa misja, taka, znaczy podchwytliwa, że musiałam y, bacznie uważać, żeby wybierać te, których ona nie zaśpiewała jeszcze.
Ty tak ładnie powiedziałaś o, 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 tych, o tej płycie, o tych piosenkach, że to jest jak akupunktura, że dotyka pewnych miejsc, pewnych wrażliwych miejsc. Kiedy poczułaś, że tak naprawdę te teksty mogą być też twoje i ty możesz je zaśpiewać jak swoje, bo co do tego nie ma wątpliwości, każdy, kto słucha tych tekstów, traktuje je tak, jakby było o tobie również. O mnie też.
Mhm. No ja po prostu wysiadywałam zdania, to znaczy czekałam, aż one mi coś zaczną robić, zaczną jakoś poruszać albo nie. I, yy, i rzeczywiście Kora potrafiła tak pisać, że chwytała i po prostu jak szydełko łapała gdzieś za jakiś organ wewnętrzny i zabierała człowieka do środka za sobą. I ja po prostu, tak jak mówiłam, tak jak znajdowałam jakieś zdanie czy fragment, który na mnie oddziaływał, to poświęcałam mu czas i po prostu Tak bardzo się skupiałam na tym, co się ze mną dzieje i gdzie ja to czuję i czy ja to czuję i czy to może być moje, czy nie. Jakby chciałam to tak bardzo uwewnętrznić.
Może nie wszyscy wiedzą, ale faktycznie te teksty powstawały z różnych fragmentów tekstów Kory tak naprawdę.
Tak, te piosenki kleiłam jak kolaże z różnych fragmentów, tak.
To jest w ogóle fenomenalne dla mnie. Fenomenalna jest też praca nad tymi tekstami, praca całego zespołu, o czym zresztą cały czas opowiadasz, że tak naprawdę jest tekst, jest muzyka i to musi się wspólnie zgrać. Gdybyś nam mogła opowiedzieć trochę o tym, o tej pracy, o powstawaniu, o tym, ile dał zespół, ile muzycy, ile ty, jaka to jest piękna współpraca.
Nad poprzednimi płytami też tak pracowaliśmy. Ja po prostu byłam sama w, jakby z tekstami i tak jak zawsze jestem sama. To znaczy ja byłam z Korą i miałam gotowe fragmenty i później dla mnie tekst i melodia połączone w jedno to już jest jakby bohaterka, która ma swoją historię, a to, co wysyłają do mnie lub grają, proponują e, moi przyjaciele z zespołu, no to to jest tak jakby cała scenografia, środowisko, taka, taki, taka biosfera, w której żyje ta bohaterka i opowiada, więc w zależności od tego, czy jesteśmy w lesie, czy jesteśmy jakby na wielkich skałach, czy jesteśmy w jaskini, inna,
To na pięć minut przed koncertem. <laughs> To są dwa dzwonki.
inna historia się może wydarzyć po prostu w jaskini, a inna jakby w lesie, więc to po prostu zależało tylko od tego, gdzie mi pasuje jakby, który kostium.
Tak fajnie klimatycznie zaczęło się robić, ten dzwonek tak nas przywołuje do rzeczywistości, ale ja bym chciała jeszcze zapytać, e, pamiętam e, taki wywiad w Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem, w którym przed wydaniem płyty opowiadałaś o tych swoich obawach. Każdy ma jakieś obawy, gdy coś tworzy, wydaje na świat. Artysta nigdy nie jest pewien, pewien swojego dzieła. E, dzisiaj czujesz się już, e, że tak powiem, w pełni e, tak dobrze w tym garniturze, w tych piosenkach?
W tej płycie?
Tak, w tej płycie, bo to już trochę czasu minęło, wszyscy ją bardzo pozytywnie przyjęli.
Mm, tak. Tak, ja miałam jakby też takie, e, przechodziłam takie jakby te piosenki, przechodziły takie testy e, przez Kamila Sipowicza, jak on mówi, że okej, to bo ja wysyłałam mu dopiero takie wersje, z których sama już byłam wcześniej zadowolona z zespołem. I jak on jeszcze ostatecznie jakby dawał temu zielone światło, no to wiedziałam, że już zewnętrzny świat, ale też połączony z Korą, jakby, że to jakby się zgadza i możemy iść dalej. No ja tak nie, nie za bardzo wypuszczam coś, z czym się tak źle czuję albo niepewnie. Te wszystkie wcześniejsze fazy jednak się odbywają w domu, a później to już
Jest pewność.
tak.
Więc e, chciałabym zapytać jeszcze o to, e, te piosenki, e, te teksty powstawały też e, w takim e, myślę, mistycznym trochę kontakcie z tekstami Kory, ponieważ tak jak wspominałaś w wywiadach, nie chciałaś, żeby ktoś ci opowiadał o Korze, o tym, jak ona do tego podchodziła, do tekstów. Chciałaś z tych tekstów jak najwięcej się dowiedzieć o autorce, o sobie. Czy jest coś takiego, o czym moglibyśmy powiedzieć, mogłybyśmy dzisiaj powiedzieć, że dowiedziałaś się o kobietach, o sobie, o Korze
Mm, no na pewno.
po tej pracy?
Kurczę. Muszę się bardzo teraz rozluźnić i zastanowić, a jednocześnie za chwilę muszę iść na scenę, więc nie wiem, czy mi się uda znaleźć odpowiedź. Eee... No na pewno jest, Kora jest takim składnikiem, jakby ktoś przeprowadzał eksperyment, nie wiem, w, w przeżywania muzyki, życia, to ona jest takim składnikiem, który totalnie podnosi temperaturę, przyspiesza procesy chemiczne, tak, żeby szybciej zacząć czuć, więcej czuć i mocniej czuć różne emocje, nie tylko te piękne, pozytywne i łatwe i miłość, tylko też złożoność miłości, chociażby to, co na pewno u mnie się tak zadziało w tym samym czasie, kiedy pracowałam nad tą płytą, to poczułam, no, czy, na, czy raczej nauczyłam się tęsknić, bo w dzieciństwie przestałam tęsknić i, i Kora, właśnie jej tekst Miłość jest wieczną tęsknotą, jakby ona bardzo dużo o tęsknocie pisała w swoich tekstach i to jest dla mnie ciekawe bardzo, że no tak sobie pozwoliłam więcej na tęsknotę, znaczy pozwoliłam, znaczy w ogóle odnalazłam w sobie potencjał tęsknienia.
Dziękuję bardzo, że znalazłaś dla nas chwilę przed samym koncertem. Już nie zatrzymuję, bo tam publiczność czeka, ona jest najważniejsza. Do zobaczenia na scenie.
Do zobaczenia.
A Państwa zapraszam na fragment dzisiejszego koncertu w Grudziądzkim Teatrze.
Niechciany listy los nam śle, powiedział jej, a ona jak we mgle. Hej, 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 hej. Niech świat pusty będzie trwał, domem kwadratnym bądźmy choć raz. Jeszcze raz, jeden Raz.